W dzisiejszym materiale coś trochę innego, bo mam takiego oto gryzonia Redragon Star, który ma topowy sensor Pixar 3395. Ma także komunikację przewodową i bezprzewodową i ta bezprzewodowa jest na dwa sposoby, bo jest przez Bluetooth i przez 2,4 GHz. No i jest ta mysz naprawdę leciutka, bo waży 63 gramy. A po szczegóły zapraszam Was do oglądania. Poza samą myszą w zestawie otrzymujemy również kabel do komunikacji przewodowej typu paracord, są także naklejki i odbiornik do komunikacji bezprzewodowej i swoją drogą mysz ma swój schowek o tutaj od spodu na niego. Mysz wyróżnia się symetryczną budową i jak możecie zauważyć, górna jej część pozostała w szarej, matowej kolorystyce, a boki w czarnej, które początkowo sądziłem, że będą jakieś ogumowane, żeby lepsza była, że tak powiem, przyczepność dłoni do myszy, jak to swego czasu robił Razer. Jednak nic z tych rzeczy, nadal mamy tutaj śliski plastik. Mamy tutaj 7 przycisków, licząc również ten na spodzie do parowania przez Bluetooth. I co ciekawe, pod głównymi przyciskami nie ma typowych keylów czy Omronów, a są Huano Blue Dot Shell o żywotności 20 milionów kliknięć. Brzmią całkiem nie najgorzej, ale nie zraźcie się, że jest 20 milionów kliknięć, gdzie na przykład Omrony mają po 50, bo tak naprawdę są tak duże liczby, że to wystarczy na naprawdę wiele, wiele, wiele lat. I nawet są takie materiały na YouTubie, które pokazują, jak dużo trzeba by było używać daną mysz, żeby ją całkowicie jakby wykorzystać, to znaczy te przełączniki. Na pewno na uwagę zasługuje sam scroll, który chodzi tak, tak czuć to pozycjonowanie delikatnie. Jest to ogumowane, to z wierzchu z tymi przerwami, no dla mnie wygląda to dosyć biednie, mówiąc wprost. No i mógłby po prostu chodzić jak na swoją cenę. Ten przycisk od DPI klika się tak jak na pilocie, coś do telewizora, tak jest jakiś switch silent. No i przyciski boczne, klasyczne dwa, jeden jest taką chropowatą strukturą, a drugi jest zwykły śliski, żeby je móc odróżnić. Jednak ten śliski mógłby mieć, myślę, też chropowatą strukturę, tylko trochę w inny może sposób pokazaną. Albo na przykład być, nie wiem, gumowy, czy obaj. Ja myślałem, że ogólnie jak spojrzałem sobie tutaj, to myślałem, że skoro tutaj nie ma gumy, to będą gumowe przyciski, jak na przykład w Zirconie 13, ale nic z tych rzeczy. Mamy jedynie jeden śliski, a drugi chropowaty. No i o ile to faktycznie się wyróżnia podczas grania czy korzystania, żeby się nie pomylić, tak z tego śliskiego kciuk lubi zjeżdżać. Plus uważam, że mógłby być trochę lepiej rozmieszczone, bo do tego tak, tego śliskiego trochę trzeba tym kciukiem jednak celować i nie jest to zbyt idealne rozwiązanie, przynajmniej dla mnie. <clears throat> Dodatkowo wyczuwalny jest post i pre-travel na tych przyciskach, w zasadzie na każdym. Najgorzej chyba właśnie chodzą te boczne. No Natomiast przejdźmy sobie teraz na spód. Na spodzie mamy taki jakby suwak do wyboru sposobu komunikacji, czyli mamy Bluetooth, mysz wyłączona i 2,4 GHz. Obok jest przycisk do parowania Bluetooth i mamy na spodzie schowek. Jest także trzy ślizgacze, dwa mniejsze u góry, jeden taki większy na spodzie. No i największa <clears throat> bolączka spodu to myślę, że ten środek, w sumie z tym środkiem są dwie sprawy. Pierwsza jest taka, że ten środek nie jest na środku, czyli sensor nie znajduje się na środku myszy. I druga sprawa, że tutaj nie ma ślizgacza, tylko jest plastik wystający i nie wiem, czego on ma służyć. Tak samo same ślizgacze wykonane są z PTFE, czyli z teflonu, no jest super, tylko że są cienkie i użytkując tą mysz przez powiedzmy 3 miesiące, no to widać, że starły się sporo. W zapasowych w zestawie też brak, no i znowu jest tak. A co do jeszcze tego schowka na adapter, wrzucając tutaj sam adapter, ma się wrażenie, jakby on miał wylecieć, jednak nawet tak stukając o rękę, to on nie wylatuje, więc no sprawdza się. No i teraz coś o samym sensorze. Mamy tutaj Pixarca 3395, czyli samą topkę, jaka po prostu jest sensorowa, więc nie powinniście się zawieść, wybierając tego gryzonia. I teraz przedstawiam Wam testy z Painta, z Enotus Mouse Test i przechodzimy do aplikacji.
Po uruchomieniu aplikacji otrzymujemy sporo opcji już na starcie. Po pierwsze, w centrum wyświetla nam się mysz z przypisanymi przyciskami, do których możemy przypisać różne funkcje. Na dole po lewo możemy zmienić debounce time, natomiast po prawo na dole zresetować ustawienia, wczytać lub wyeksportować profil. W zakładce drugiej otrzymujemy opcję zabawy z DPI. Możemy przypisać od 1 do 5 stopni i ustawić je indywidualnie. O wybraniu danego stopnia mysz może nas informować wybranym kolorem na scrollu. Poza tym na dole wybierzemy więcej opcji efektu podświetlenia na scrollu, dostosujemy LOD, przejdziemy do ustawień myszy w systemie Windows oraz po prawej stronie ustawimy polling rate między 125 a 1000 Hz. Trzecia, ostatnia już zakładka służy tworzeniu i zarządzaniu makrami. Na koniec dodam jeszcze, że aplikacja występuje po angielsku oraz chińsku i nie ma polskiej wersji językowej.
No i przechodząc do podsumowania, sama mysz, muszę przyznać, jest naprawdę ciekawa. Jest moim zdaniem bardzo dobrze wyceniona, bo kosztuje jakieś 200 zł. Mamy tutaj topowy sensor, niezłą budowę, która jest symetryczna, więc powinna być dla prawo i leworęcznych, choć no, dla leworęcznych na pewno te przyciski mogą przeszkadzać, chociaż tutaj to myślę, że to jest też kwestia indywidualna, bo słyszałem od niektórych osób, że są leworęczni i im te przyciski boczne nie przeszkadzają, więc
To już not my problem. Przechodząc do minusów, scroll jest dosyć przeciętny. Post i pre-travel na przyciskach, te przyciski boczne też mi nie podeszły zbytnio, szczególnie ten śliski. Ten wystający plastik bez ślizgacza też jest nieporozumieniem jak dla mnie. No i ogólnie sam design myślę, że mógłby być ciekawszy. Zabrakło mi tutaj jakichś ogumowań, czy to na bokach, czy chociaż na samych przyciskach. Wtedy nie trzeba bawić się w jakieś wystające grudki z plastiku, żeby odróżnić dwa przyciski. Myślę, że wtedy jest to bardziej jakoś intuicyjne. Mamy tutaj komunikację przewodową i bezprzewodową, Bluetooth i 2.4, więc to jest z pewnością na plus. Schowek na adapter, więc no, mysz jest taka kompletna, do kilku urządzeń na przykład naraz można używać. I co najważniejsze, mając ją przez maj, czerwiec, lipiec, ładowałem ją dwa razy. Czyli można wywnioskować, że bateria w niej starcza na miesiąc pracy takiej jak długiej? Po 10 godzin dziennie, myślę.